No, to jest w sumie dość ciekawe. Czekaj. Ta minimapa pomaga.
No tak, no ja często na nią patrzę. To szkoda, że nie da się jej przenieść na przykład na górę, nie? Byłoby łatwiej.
To prawda, no.
Jest, mamy to.
Victory.
Jeszcze jeden na tym D.
Oh yeah! Ale pięknie dostał.
A to ty go.
O, u mnie. Na blisko. Jeszcze jeden. Dobra, leżą. No nie mogło być ich dwóch. Trzech. Czwarty biegnie. Piąty.
O nie, nic.
Nie, jest przy mnie.
Idę, idę. O, dwóch snajperów po lewej, na głównej alejce, wcelowani w to we mnie. Ogólnie. Masz tam dwóch gości, Adam, na, na pięterku.
Jeden zabity.
Jeszcze jeden. I jeszcze trzeci dobiega. Kurde, mam jak pomóc.
Ło. Ich tam jest, no.
Zdjąłem ci jednego, jeszcze jednego tam masz.
Czekaj, bo ten jeden gość tu po mnie wali, kurwa.
No, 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 ale zdjąłem ci tam jednego na, na blisko.
A to oni są na daleko, mnie tak leją, wiesz?
Dobra. Aha, to dobra, to idę na tą główną alejkę i spróbuję ich tu zapchnąć. O, ale mi tu wbiegł. No co?
Kurwa. <laughs> Ale tu się działo. No.
No na pewno, chłopie, kurwa. Na pewno tak ci pozwolę zrobić. sto procent. No, B.
Kurwa, ale ich tam jest, ja pierdolę. Czekaj, może smoka rzucę.
No.
Plecy. Dobra, zabiłem jednego, dobij go, on ma lekko życia. Lekko życia ma z tej strony. O.
Dobra.
Dobrze.
Kurwa. Ale tu przeżyłem, człowieku.
Ale ich rozjebałeś.
Na farcie w chuj.
Ale lipa.
No kurwa, co klęczysz? Gnoju. Nie ma kurwa podnoszenia. Ło! Ciech, Florian, ale po przeskak...
Bij go po głowie. Czemu tak szybko mnie zabił? Czemu? Ale ty masz H P dużo, Makraju. Makraj ma dużo H P. Tam ci biegają, ci w ogóle ludzie na ciebie biegną, tak twoi ludzi.
Ale nie. No jak on nie zginął?
Ach, ale nie.
Uuu, ale mi wyszło to.
M T. Ja wyjaśnię.
Uuu. Oh yeah.
Też jedną. No i granatnika znowu dostałem. Jak nie te granatniki po prostu ciepło wcieram.
Boom! I czołg rozwalony.
O.
O, i wygraliśmy idealnie. Wow! Pierwszy hedzik poszedł. Hehe. Już mi się kładł.
Wypi... Ilu was jeszcze tu przyjdzie? No naprawdę musiałem ich wszystkich kurwa wyczyścić sam, żeby to przejęli.
Hostiles now hold more objectives. Out. Enemies are attacking objective Bravo.